Dzień dobry, babcia. Jesteśmy teraz y, w telewizji Goniec, tak? Y, chciałem wam powiedzieć, że was bardzo kocham.
Dla wszystkich dziadków i babci życzę wszystkiego dobrego z okazji ich święta.
Dużo miłości, zdrowia, dużo odwiedzin przez wnuków.
Został mi jeden dziadek, a reszta jest już tam gdzieś na górze.
A jakieś takie wspomnienia z dziadkami, jakie tu panie mają?
O, ja to ja pamiętam, zawsze wspominam, jak pierogi się robiło.
Jak ona robiła torty sam, ja bardzo im kochał. I jadłem zawsze.
Jakaś podpowiedź, coś.
Dobre były te pierogi?
No proszę.
Czasami za nimi tęsknię oczywiście, szczególnie w taki dzień.
No bajka, a z kim jesteś? Z Helusią?
Nie, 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 jestem z Kamilem i jestem z panami z telewizji.
Śpieszmy się kochać dziadków, babcie, bo naprawdę szybko odchodzą.
dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego stycznia to dwie daty w polskim kalendarzu, które poświęcone są naszym ukochanym dziadkom. Poczciwym, rzetelnym, sumiennym i niezastąpionym. Kto bowiem jak nie oni wzywani są przez wnuków lub rodziców tychże wnuków, kiedy bieda dosłownie lub przenośni zapuka do drzwi. Dziś zapytamy mieszkańców Warszawy, czego życzą swoim dziadkom w dniu ich święta, a może znajdzie się ktoś taki, kto już dzisiaj zadzwoni do nich z życzeniami. Jest Dzień Babci i Dziadka niedługo, jakieś życzenia dla babci, dla dziadków?
Dla wszystkich wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka.
E, a pani ma jeszcze sposobność rozmawiać ze swoimi dziadkami, czy też...
Nie mam ani dziadków, ani babci.
A jak pani wspomina właśnie? Są jakieś wspomnienia z dziadkami?
Oczy, oczywiście, że tak. No, babcia lepiąca pierogi jedna, a druga mięso.
Dobre były te pierogi?
No proszę.
Dla wszystkich dziadków i babci życzę wszystkiego dobrego z okazji ich święta, żeby byli otwarci, żeby akceptowali nas takimi, jakimi jesteśmy, nas, czyli wnuków, i żeby żyli sto lat.
A pan jeszcze ma tę sposobność i możliwość rozmawiać ze swoimi dziadkami?
Został mi jeden dziadek, a reszta jest już tam gdzieś na górze.
Dużo miłości, zdrowia, dużo odwiedzin przez wnuków i wspólnego czasu z rodziną.
Cóż, myślę, że babciom, dziadkom najlepiej życzyć tego, żeby jak najdłużej mieli radość z tego, kim się otaczają, ze swojej rodziny, z tego, jak spędzają swoje życie i żeby się nie wkradła rutyna.
Dużo zdrówka, wiadomo, i szczęścia, i spokoju.
Dużo zdrówka, tak?
się bawili, No.
A jakieś takie wspomnienia z dziadkami, jakie tu panie mają?
O, ja to ja pamiętam, zawsze wspominam, jak pierogi się robiło. No bo klasyk, No, z jagodami.
pierogi, tak?
Przede wszystkim dużo zdrowia, dużo radości z życia yy, i tego, żeby zawsze mieć obok siebie kogoś, kto wesprze, kogoś, kto pomoże.
A pan czego by życzył dziadkom?
Ja życzę oczywiście zdrowia, życzę spełnienia e, jako dziadkowie, jako osoby i życzę tego, żeby e, wszyscy dziadkowie, wszystkie babcie były kochane, szanowane e, i doceniane.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, e, no i żeby zawsze byli uśmiechnięci.
Warto z tymi dziadkami rozmawiać, czy nie? Jak to jest?
Warto, warto.
Dużo oczywiście zdrowia, radości e, z życia e, i wszystkiego, czego tylko sobie zapragną w tym wieku już.
A uważa pani, że warto rozmawiać z dziadkami?
Oczywiście, że tak.
A pani ma jeszcze swoich dziadków, czy...
Nie, nie mam już.
A jakie ma pani wspomnienia takie związane z dziadkami? Jakieś miłe albo...
E, niedzielne obiady na przykład.
Ona mi zawsze robiła jakieś jedzenie i jakby pamiętam, jak ona robiła torty sam. I ja bardzo im kochał. I jadłem zawsze.
Jakaś podpowiedź, coś.
No co można życzyć dziadkom, no?
Ja zastanawiam się.
A rozmawia pani, ma jeszcze pani dziadków, czy...
E, jedna babcia gdzieś się znajdzie, no.
Znajdzie się jedna babcia.
<laughs> Znajdzie się jedna babcia.
Ro- rozmawia pani z babcią czasami?
Czasem. No to wiadomo, to dla babci i dziadków. Yy, dużo zdrowia oczywiście, bo ciężej jest już w tym wieku o zdrowie. Myślę, że dużo wyrozumiałości dla młodych. Yy, no bo wiadomo, oni żyli w innych czasach, teraz te czasy się zmieniają, są no bardzo inne. Yy, ale jednak myślę, że młodzi mogą robić ciekawe rzeczy, więc żeby się nie denerwowali na to nowe pokolenie.
Myślę, że przede wszystkim zdrowia, wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, no i takiego no, do dobrego życia po prostu dalej.
A pani rozmawia ze swoimi dziadkami, czy nie?
Tak, rozmawiam.
Często?
E, no, staram się dzwonić do nich.
A warto rozmawiać z dziadkami, czy nie?
Myślę, że tak, bo to szczególnie dla nich jest taka fajna sprawa, jak się do nich zadzwoni, tak mi się wydaje.
Babcię wspominam bardzo dobrze, wykonywała jakże piękny zawód, czyli właśnie też dziennikarka. E, I czasami za nimi tęsknię oczywiście, szczególnie w taki dzień, jakim jest dzień babci czy dziadka, to wtedy wiadomo, się tęskni za tymi, którzy odeszli.
Myślę, że nawet za chwilę będę wykonywał telefon do swoich dziadków, więc...
O, no to może teraz by pan na wizji zadzwonił.
Tak?
No pewnie, niech pan daje na głośnik.
Myślę, że na pewno będę chciał do nich zadzwonić i, i z nimi porozmawiać, bo niestety nie jestem z Warszawy, więc, więc nie ma możliwości się z nimi zobaczyć, ale tak, myślę, że to jest i dla nich ważne, i dla mnie, żeby relacje z dziadkami podtrzymywać.
Mhm.
Niestety już nie ma mojej babci, ale bardzo ją lubiłam.
Mhm. Jakie ma pani wspomnienia z babcią?
No, była bardzo e, miła i często piekła nam dobre różne potrawy.
Myślą pani, że warto rozmawiać z dziadkami?
Tak, póki jest czas i zadawać im pytania o przeszłości, o tym, co przeżyli.
Jak najwięcej.
Myślę, że to jest mega ważne.
A pani ma jeszcze sposobność rozmawiać ze swoimi dziadkami, czy będą panie składały życzenia teraz w niedzielę i w poniedziałek?
Tak, mamy babcię i dziadka. Pojedziemy do Radomia.
Specjalnie odwiedzimy, tak.
No a ten jeden dziadek, który został, będzie pan składał życzenia w poniedziałek?
Oczywiście pójdę do niego i, i złożę mu jak najserdeczniejsze życzenia, żeby żył długo i żeby, żeby dbał o rodzinę tak jak dba.
No hej, Michał.
Halo? Dzień dobry, babcia. Jesteśmy teraz y, w telewizji Goniec, tak? Y, chciałem wam powiedzieć, że was bardzo kocham. I już przy okazji y, dzisiejszego dnia składam wam najle- najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Babci i Dziadzia i będę dzwonił jeszcze do was niebawem.
No dziękuję.
I y, <laughs> pytanko, jak się czujecie, co u was?
Dziękuję. No bajka, a z kim jesteś? Z Helusią?
Nie, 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 jestem z Kamilem i jestem z panami z telewizji.
A, chyba. No, dziękujemy. <laughs> No i co powiesz jeszcze? Ty jak się czujesz? My się czujemy dobrze.
W porządku, dziękuję, dziękuję. E, mamy teraz przerwę, byliśmy na czekoladzie. No i tak nas złapali panowie i...
No.
E, czy pan ma jakieś pytanie? Babcia Irena.
Dzień dobry pani Ireno, z tej strony Eryk Błaszak, redakcja goniec kropka p l. Też najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Babci i Dziadka od całej redakcji Gońca.
Dzień dobry.
Ma pani wspaniałego wnuka, pozdrawiamy.
Miło mi to usłyszeć i dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrówka.
Babciu, zadzwonię jeszcze za chwilkę.
No, dobrze, dziękuję.
Papa, ściskam.
Wow, super. A jak panowie myślą, czy właśnie warto rozmawiać z dziadkami i też no, warto spędzać z nimi czas?
Mi się wydaje, że tak. Mm, mi- y, W tym wieku szczególnie potrzebują naszego towarzystwa, y, potrzebują rozmowy z nami i mi się wydaje, że my też możemy się od nich bardzo wiele o życiu nauczyć i nawet w sumie o tym, jakimi ludźmi powinniśmy być, bo wydaje mi się, że oni sporo widzieli i sporo nam mogą jeszcze prze przekazać, póki, pó, póki są. Bo ca całe szczęście też mam taką możliwość, żeby jeszcze z nimi porozmawiać, żeby się z nimi spotkać.
Hmm.
Niestety to jest dość rzadko, bo sami pochodzimy z odległych rejonów, ale jak jesteśmy, to ja zawsze dziadków nawiedzam i to po, po, po kilka razy, żeby,
A pan jak uważa? War- warto rozmawiać czy...
Co prawda, ja też, ja też uważam, że doświadczenie życiowe jest e, dziadków niezwykle cenne, też to ciepło, którego e, no, na co dzień nam brakuje, tak jak kolega powiedział, jesteśmy z odległych, odległego krańca Polski, natomiast też odwiedzamy i nawiedzamy dziadków i zawsze jest to, jesteśmy ciepło przyjęci. E, ja, ja rozmawiam ze swoimi dziadkami codziennie, właśnie przez telefon. E, bardzo sobie to cenię, moi dziadkowie też, że, że mamy na tyle dobry kontakt ze sobą i, i to jest super, uważam.
A myśli pan, że warto rozmawiać właśnie z dziadkami i tak poświęcać im czas?
Myślę, że bardzo warto i śpieszmy się kochać dziadków, babcie, bo naprawdę szybko odchodzą.
A czego wy, szanowni internauci, życzycie wszystkim babciom i dziadkom? Jakie wspomnienia wam towarzyszą na myśl właśnie o dziadkach? Czego was w życiu nauczyli? Napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał ten wam się spodobał, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Eryk Błaszak, goniec kropka p l.
E, ojej, Kamilu, masz jakieś życzenia? Czy pan już nas nagrywa?
Tak, ale jak coś to wytniemy.
Uwielbiam was.
O,